Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić wkrętak firmy Wera. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że zakupiłem go z własnych środków i nie jest to film sponsorowany. Jak już widać, nie będzie to zwykły wkrętak w takim tradycyjnym tego słowa znaczeniu z dwóch względów, ponieważ w tym wkrętaku mamy ruchomy grot, który można wysuwać lub też chować, ewentualnie można go nawet wyjąć. No i ma tu też magazynek na bity. Zaraz Wam to wszystko przedstawię. Na pewno jest to świetne rozwiązanie dla osób, które nie chcą lub nie mogą mieć wielu wkrętaków, ale też dobre rozwiązanie dla osób, które chcą gdzieś mieć coś takiego poręcznego w terenie, na przykład, nie wiem, choćby wozić to w samochodzie. Zacznę może od takiego małego unboxingu. Wkrętak dostajemy w takim bardzo ładnym, estetycznym pudełku. Zresztą ogólnie Wera to jest producent bardzo wysokiej jakości narzędzi. Ja uważam, że produkują jedne z lepszych wkrętaków, jakiekolwiek miałem. Co mamy w pudełku? Mamy tak, pokrowiec z naszym wkrętakiem, jakąś tam naklejeczkę od firmy Wera. Tu są jakieś papiery, ale to nas nie interesuje. No i co jest istotne, jest tu taki rzep, bo może zaczniemy od tego, że tak, w tym etui tu mamy taką dziurę, taki otwór, gdzie możemy przewlec pasek. No możemy sobie na przykład go zamontować gdzieś przy spodniach, ten futerał z wkrętakiem. Albo dostajemy tutaj drugą część do tego rzepa, czy rzepu i możemy tu po usunięciu tej folii gdzieś go na przykład przykleić. Nie wiem, czy w warsztacie, czy w jakimś innym miejscu. To już każdy jak zwykle może mieć własny pomysł na to. Więc może przejdę do otwarcia tego etui. Ten sam wkrętak wygląda mniej więcej właśnie tak. Według mnie bardzo dobrze leży w ręce, naprawdę. Te narzędzia Wera są naprawdę świetne. Jeśli chodzi tutaj o pracę nimi, to jest to no, coś pięknego. Więc tak, może zacznę od opowiedzenia o jego takich no, innych zaletach niż większość wkrętaków. A więc tak jak wspomniałem na początku, ma on ruchomy grot. Działa to w ten sposób, że naciskamy tu taki pierścień w dół i grot wyskakuje. Więc mamy w ten sposób przedłużenie śrubokręta, no taki klasyczny z grotem. Po naciśnięciu z powrotem i przyciśnięciu tutaj, to nam się chowa i mamy wersję, można powiedzieć, taką krótką. Można ten grot też całkowicie usunąć. Jak naciśniemy tutaj raz i później drugi, on nam tutaj bardzo fajnie wychodzi. I tutaj Wera wpadła na pomysł, że możemy taki grot na przykład zastosować do wkrętarki. To tutaj pokażę na szybko.
No i w ten sposób mamy adapter zamontowany do wkrętarki. To jest też dodatkowa funkcja tego wkrętaka, no, która według mnie jest też taka bardzo przemyślana. No, jak zwykle tu naciskamy z powrotem i możemy sobie schować ten grot. Co jest jeszcze w nim ciekawego, to sama końcówka ma taki pierścień i przy wkręcaniu możemy trzymać za ten pierścień i to nam pozwala na tutaj tą kontrolę z przodu. Jak na przykład potrzebujemy jakiejś większej precyzji czy takiej bardziej siłowego podejścia do tematu, to tutaj możemy sobie trzymać i kręcić. To jest naprawdę bardzo też fajny patent. No to jest jedna główna taka ważna funkcjonalność tego wkrętaka, a drugą jest magazynek nabity, który też bardzo fajnie tutaj działa i jest to super pomyślane. Naciskając tutaj ten przycisk, wyjeżdża nam tu z rękojeści. Tutaj mamy akurat 6 bitów, dwa Philipsy, dwa Pozidriv, mniejszy, większy, jeden płaski i jeden Torx. Może jeszcze tak wspomnę, dlaczego ten zestaw się nazywa Tool Finder. Tak jak tutaj widać, ponieważ te bity, poza tym, że mają takie klasyczne oznaczenie, tak jak we wszystkich mniej więcej tutaj w tym miejscu, mają jeszcze, tak jak widzicie, takie kolorowe paski i z numerkami. Te numerki, wiadomo, oznaczają rozmiar danego bita i to jest właśnie nawiązanie do tej nazwy Tool Finder. Pozwala nam po prostu łatwiej wybrać konkretnego bita. Więc tu jest ich 6, jak wspomniałem. Producent nie narzuca oczywiście tu nic z góry. Wy możecie sobie, jak chcecie, wymieniać je, jakie wam się dowolnie podoba. To są takie standardowe bity, więc tak jak mówię, można to wymieniać bez problemu. Wezmę jeden tutaj, założę. To jest uchwyt magnetyczny tak w ogóle, o czym nie wspomniałem. No tak jak mówię, praca tym jest naprawdę świetna. Bardzo łatwo się go też wyjmuje, wystarczy nacisnąć ten pierścień do góry i bit nam wychodzi. No to jest cała właśnie Wera, doskonale wszystko przemyślane. O. I zamykamy. Wszystko chodzi naprawdę bardzo płynnie, miło. Widać, że to jest naprawdę narzędzie wysokiej jakości. Pokażę Wam jeszcze wymiary tego wkrętaka w wersji złożonej i w wersji rozłożonej.
Więc tak jak mówię, podsumowując, dlaczego warto go kupić według mnie? Na pewno za ten wymienny grot, bo mamy i krótki wtedy wkrętak, i mamy i długi. No i mamy ten magazynek na 6 bitów, więc można tak powiedzieć, że ten wkrętak zastępuje nam 6 różnych innych. Plus dodatkowo, tak jak mówiłem, ten grot można wyjąć, zainstalować go do wkrętarki, gdzie również się świetnie sprawdza. Myślę, że to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i wszystkich pozdrawiam, cześć.